Bo tak nie wypada.
Wszystkiego dobrego z okazji Pani Święta. Dzisiaj chcieliśmy Pani życzyć i od razu zaprosić na mecz. W sobotę Siarka Tarnobrzeg, Błękitni Stargard Szczeciński o godzinie czternastej.
Tak, przystojni chłopaki, zwłaszcza z naszego liceum. Bardzo chętnie, dziękuję bardzo.
Tylko musi Pani przyjść nam pomóc w wygranej.
Dobrze.
Jak się Pani zdeklaruje, od razu damy. Nie ma problemu.
Dobrze. Mam sentyment przez naszego ucznia byłego, tak?
Proszę bardzo. Także proszę bardzo i zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo, bardzo miło.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Od piłkarzy Siarki Tarnobrzeg.
Zaprosić na mecz sobotni, godzina czternasta.
Proszę bardzo, wszystkiego dobrego. I chcieliśmy Panią od razu na mecz zaprosić, który będzie w sobotę. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Kiedy gracie?
W sobotę o godzinie czternastej.
Dziękuję.
Siarki Tarnobrzeg chcielibyśmy Pani złożyć życzenia z okazji Dnia Kobiet i przy okazji zaprosić na mecz.
Taki, proszę go w kasie wymienić i
I zaprosić na sobotni mecz na godzinę czternastą. Gramy z Błękitnymi Stargard Szczeciński.
Wymienia, wchodzi Pani za darmo.
Super.
Także zapraszamy serdecznie i...
Dziękujemy za zaproszenie, dziękujemy za życzenia.
Tutaj
No i, i życzymy sukcesu. Bardzo lubi sport.
Może się tam przekupić, nie wiem, zobaczę.
Tu mam, a tu już jest, może Pani zostać
Fanem,
jeszcze jednego,
przekupiona, bo tu jest
fanem,
ten jest jakiś słaby.
bilecik za darmo. Proszę
Jeszcze jednego.
fanem piłki nigdy nie byłam, ale to znaczy, czyli rozumiem, że z osobą towarzyszącą.
wymienić w kasie i wchodzi Pani za darmo.
Tak jest.
Tak, tak.
Tak, tak, pewnie.
Dobra, przemyślę w takim razie sprawę.
Zapraszamy serdecznie. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Proszę
Ci złożyć życzenia z okazji twojego święta.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Pierwsi jesteście.
No i słuchaj, pierwszy najlepszy, pamiętaj. Wchodzisz za darmo na nasz mecz w sobotę o godzinie czternastej.
E, super, wybierałam się, mam za darmo, ale...
No to masz podwójnie za darmo jeszcze. I zapraszamy serdecznie.
Zostało towarzyszącą.
Dziękuję bardzo.
Złożyć życzenia z okazji waszego święta.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
O, dziękuję.
I przy okazji chcieliśmy was zaprosić na nasz mecz. W sobotę o godzinie czternastej gramy z Błękitnymi Stargard Szczeciński. Dzień dobry. Słyszeliśmy, że jest Agnieszka Normalka. Dobry.
Tutaj bilet, na który pani wchodzi za darmo.
Także zapraszamy i życzę, życzę miłego dnia.
Najlepszego.
Dziękujemy. Weź kwiatuszka od pana.
Proszę bardzo.
Super, dziękujemy ślicznie.
I od razu zaprosić na mecz.
Super, pa, dzięki. Chodź.
O godzinie czternastej gramy. Tu ma pani darmowy bilecik, wchodzi pani za darmo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję, miłego dnia życzę.
Na mecz? Sobota, godzina czternasta, ma pani tutaj wejście darmowe. Wymienię pani przy kasie.
O, bardzo się cieszę. Dziękuję.